Cześć, jestem Gadrin, witam w dwudziestym czwartym odcinku Gramy w minez. W poprzednim odcinku jak zwykle, no nic nowego, zginąłem, więc gramy od nowa. Ukośnik minez spawn. E, wiele razy już powtarzałem, że będę starać się zgrać tym razem, żeby nie zginąć, ale tym razem tak naprawdę jednak będę starać się nie zginąć. Więc nie wiem, po co tak skaczę sobie, czekajcie, tu na pewno gdzieś będą zombie w tej wieży. Nie wiem, tak mi się przynajmniej zdaje, takie moje jest wrażenie. Nie wrażenie, tylko... Z... Ojeju. Odżyłem się tuż obok miasta, dobrze. E, wejdźmy tu do wieży sobie. O, patrzcie. Już na start mamy skrzyneczkę. O, ho, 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 jabłuszko. Pięknie, no dobrze. Chodźmy powoli, zamknijmy za sobą drzwi, żeby wiecie, żeby nie było, że wchodziliśmy. Chociaż drzwi były otwarte. O, e, ktoś tu jest. Dobra, to wiecie co, nie będę może ryzykować. Tylko zaryzykuję. Pójdziemy sobie tędy. To jest wejście do tego właśnie skromnego miasta. E, nie będę, albo nie, pokażę, że mam miecz. Żeby wiecie, żeby go przestra... O! Ej, to źle w sumie wróży, bo to znaczy, że ktoś z nich zginął. No nic, wezmę tej temki i sobie pójdę. Jakby nigdy nic, wiecie. Okidoki. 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 O, dwie skrzynki. Drop F P S-ów, w dywanie. Świetnie. Słyszę, wydawało mi się... A właśnie! Przepraszam was bardzo, ale ostatnio w ogóle grałem bez głosu Minecrafta. Bo <laughs> zapomniałem go w ogóle włączyć. Więc przepraszam was za to. Okej, mamy nożyczki. W tej skrzynce co mamy? Hełm. Hełm założymy sobie, żebyśmy byli nieźle wykoksieni. O, i tylko jeszcze trzecia. No proszę, trzecia skrzynka, jak skromnie. Właśnie nie skromnie, jak... E, wiecie, ja zawsze mówię skromnie, jak chcę powiedzieć, że dużo czegoś dostałem, że jak ktoś jest bardzo... E, taki, jakby to powiedzieć, nie wiem, jak... Nie wiem, zapomniałem słowa, dlatego mówię skromny. Taka jest cała prawda za tą całą prawdą. Okej, tu mamy zombiego. Jest to gatunek zagrożony, ponieważ roi się o nich w tym świecie. Więc chodzimy powoli po skradaniu. Ojej, ale, ale, okej, nie zauważył nas. Bierzemy sobie z skrzyni, czyli... O! A to do czego nam będzie? Nie wiem, ale wezmę to. A może to zabiera życia? Czekajcie, zaraz zobaczę na zombie. Uga buga! Gdzie jesteś ty zombie, jaku ty? Chodź tu, chodź tu młody. Zielony ty. Yy, dobra. Hit numer jeden. Trochę ich, ale mam lagi, o Boże. O Boże, jakie mam lagi. Ojeju, ale mam lagi. Ojeju, ale mam lagi. Ale, ole, o Jezu, ale lagi, o Boże. A, co się dzieje? Eee, ojeju, jeju, jeju, ale mam lagi. Przepraszam za lagi. Nie wiem, o co chodzi. Może to po prostu tak w tym, na serwie. Wątpię z moim kompem, bo z tego co wiem, to za dużych lagów nie mam, więc najprawdopodobniej to coś z serwerem.
Okay, kolejna skrzyneczka, a w środku mamy oczywiście strzałę, to i wheat, dobrze. Wezmę sobie to, to i to tutaj. Jak na razie dobrze idzie, ale wolę nie wykrakać sobie tego za bardzo. Nie wiem, co dodać teraz. Yy, to dam tu zamiast nożyczek. I wodę też zamiast nożyczek, dobra. I aha, jeszcze to tak na wszelki wypadek to dam zamiast miksturki, bo na razie pić mi się nie chce za bardzo, chociaż chce mi się bardzo pić. Okej, tu w tym domku nic nie ma. Tu w tym domku jest pusto. Ym, tu w tym domku jest zombie. Ym, w sumie to tak się boję trochę do tego zombiego podchodzić. Wejdę na górę, wiecie? Tak dla pewności. Powoli... O, jest skrzynka na górze, dobra. Tu już sobie... Po... O, dwie nawet są, pięknie. Ale fajnie, że znalazłem to miasto, bo dużo tutaj jest rzeczy właśnie. O! Czekajcie, bo tu słyszałem zombiego, ale to tu może na, na, bo na dole jest i dlatego go słyszę. Napiję się. Wezmę mieczyk w rękę. Wezmę sobie skrzyneczkę. I o! <laughs> Mamy już pełną zbroję, jak widać. To jest jakiś już postęp. Zejdźmy powolutku na dół. Powolutku. Tak, tak będzie zacinka Minecrafta. Jeszcze tak na zachętę. Tu, wiecie co, tą dziurą wyjdziemy sobie. O! I tu znajdziemy, musimy jakieś znaleźć wyjście z tej strony. I uciekamy stąd. Bo starczy jak na razie nam tego, co mamy. I uciekamy. Dobra. Puh, trochę mam mało życia, więc się uleczę swoim bandażykiem. Dobra, spoko. I tak to za dużo nie dało, szczerze. To jest niestety szczera prawda. I okej, tu są schodki na górę. <coughs> Przepraszam. <coughs> Śliną się zakrztusiłem. <coughs> Tak. Jeszcze miałbym do was jedną prośbę. Jakbyście mogli w komentarzach mi pisać, e, czy życie to się regeneruje, albo jest jakiś sposób poza bandażami, żeby sobie właśnie, e, żeby się uleczyć, bo właśnie to życie jest bardzo takie, że tak to powiem, cenne. Nie wiem, czy tak po prostu jest, czy jest do, do tego jakiś haczyk. Wiecie, o co mi chodzi, więc prosiłbym bardzo o odpowiedź. Mam nadzieję, że mi odpowiecie. Muszę sobie napełnić tą drugą butelkę. O, tak, żeby mieć na zapas. Hopsa, hopsa, hop. Oj, nie pij, tylko napełniaj. Dobra, tutaj mamy, przejdziemy przez most. Oczywiście weźmiemy do ręki moją ulubioną broń, która tak naprawdę nie jest bronią. Czyli tak jest moją ulubioną bronią w tej... Czemu ja tak podskakuję? No muszę wejść na tą górę w sumie, dlatego podskakuję. I robię się głodny przy tym. Ale spoko, mam dużo jeszcze zapasu jedzenia. Dwa zgniłe mięska oraz jabłuszko. To jest dosyć dobrze w sumie. Lepsze niż nic, prawda? Dobra, chodźmy tym mostkiem i będziemy podróżować tak po świecie, szukając niczego. W poszukiwaniu e, miejsca, gdzie nie dropią mi F P S. Dokładnie tak.
Woda jest ładna, droga jeszcze ładniejsza. Czemu w tej drodze są liście? Powiedzcie czemu. Trzymam jabłuszko, bo pół mięska straciłem głodu. Ale ciągle jestem dosyć szczęśliwy, że doszłem tak daleko i tak mam dużo itemeków. Oh, no dobra, naśpiewałem się. Długi ten most, wiecie? Aż troszkę się boję, gdzie on prowadzi. Ile w ogóle trwała budowa tego mostu? Dobra. Ehm, jeju, ale on się rozciąga jak marmolada. Rozciąga się... O, jest, jest ląd. Jest ląd. Więc jednak się nie rozciągasz tak jak marmolada, no przykro mi. Trochę mniej, rozciąga się jak makaron, ale nie jak marmola-, nie jak marmolada. Okej, tak sobie myślę, żeby skoczyć teraz do wody, ale jak tak przemyślę jeszcze głębiej, to wolę nie. Po prostu sobie dojdę. Po tych szczelinach, po tych dziurkach. Nie no, spoko jest, spoko. Eee, lepiej mi idzie przynajmniej niż ostatnim razem. Okej. Ojeju, jeju, ale te F P S-ów są e, pomimo wszystko dosyć wkurzające. I nie wiem czemu tutaj włożyłem też e, e, wyraz pomimo wszystko. I skoro, ponieważ jeszcze nic tam wszystkiego tam się nie stało, więc no wiecie, nie wiem, coś tam gadam. Dobra, wiecie co? Ja się zamknę, bo już nam sam nie wiem co ja gadam. Okej, tutaj mamy. Tutaj... O nie! O nie! Ale lag. <laughs> Ojej, dziękuję, że to był tylko lag. Eee... Po kolei wszystkich zdejmę, albo nie, wiecie co? Ominę ich. Bo to za dużo tylko jest. Z takimi lagami, z takimi... Dobra, chyba mnie zauważył. Nie, nie zauważył mnie. Ja sobie tu po kolei, sobie, powoli, nie po kolei, powoli sobie pójdę. Nigdy nic, spokojnie, tak. Tak, nic nie stało. Wszystko dobrze jest, miło. Pięknie, tak. Tak, proszę bardzo. O, o, proszę, no. No oj, chyba mnie widzi, nie, nie, nie. Ci, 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 ci. Dobra, spoko. Tutaj mamy kolejny mościk chyba. No nie, ile tych mostów będzie? Oj, spadły szczeliny jakieś. Ojej, tych mostów to tu się roi od tych mostów normalnie. Ale jest też dziura prowadząca prosto do wody, na które, do której nie wpadnę, ponieważ ja nie jestem takim, kurde, nieogarniętym nobem, który będzie wpadać do dziury. <gasps> Jest wieża jakaś, w której nic nie ma, bo byłem chyba w tym miejscu wcześniej. Tutaj też zapewne jest miasto. Tak, pamiętam to miejsce z poprzedniego odcinka. Nie, to nie było z poprzedniego odcinka, to ja grałem sobie tak dla jaj. Pamiętam to miejsce. Tu chyba, jeśli się nie mylę, jest jakieś miasteczko też. Czyli miasteczko za miasteczkiem znajduję. Bra-, brawo, brawo dla siebie. Nie, to tak gratulować sobie, prawda?
Okej, mamy tu jakiś murek. Tak, to jest to miasteczko, tam są nadal kanały. Ale zgadnijcie co, wchodzimy do środka. Tak. Bo trzeba znaleźć więcej jedzenia, bo to jedzenie, tyle jedzenia nam na długo nie starczy niestety. Teraz tak, tam najprawdopodobniej będą gracze. A ja trzymam sobie kilofa. Ale zmienię na miecz, żeby wiecie... Oj, o, dobrze tu nie było strzelenia do wody, bo... Bo bym po prostu sobie tam spadł do tej wody. I co by się stało i bym się utopił w tej wodzie. No dobra. Welcome to Karmi. Welcome to Karmi. Witamy w Karmie. Witamy w Narni. <laughs> Tak to brzmi troszeczkę, tak, ale tak troszeczkę, spokojnie. O, oj, coś tu... Coś, ktoś, jak tu chodzi, coś tam tu. <gasps> Ale się posypało. O, w mordę. Ale tu się posypało. Oj. Kto tam? Yy, patrzcie, ile tu jest zombie. O, w mordę. Czekajcie, tego nie potrzebuję. To jeszcze wezmę. To nie wiem, co z tego zrobić. O! Jeszcze, wiecie co? To wszystko co wezmę. I uciekamy stąd. To mieliśmy farta, że to znaleźliśmy tutaj, ale uciekamy z tego miasta, bo z tego co widzę, tutaj za ciekawie nie jest. Wezmę się tylko troszkę. I... O! O, w mordę. O, w mordę, co to? Kolejny jakiś zombie z kapeluszem. Okej, z niego coś na pewno wypadnie dobrego. A że mam lagi, to mi życie nie zabieram. Plus jeszcze te takie fajne dropy F P S-ów. O! Ale się z niego... Po... O, bandażyk wezmę, czekajcie, bandażyk jest e, esencjalny. Jeszcze go sobie tak użyję. Dobra, świetnie, świetnie. Przyznacie, że to jest po prostu mistrzostwo. Dobra, i koło. Ojajajaj. Ale się zacina mi to wszystko. Wiecie co? To chyba sugeruję, żebym przestał już nagrywać, żebym dalej nie ryzykował. Tu się... Oj, zombie. Okej, tu się, tu jest za dużo zombie, więc dziękuję za oglądanie. Zachęcam was do komentowania, oceniania oraz subskrybowania. Więc do zobaczenia. Do zobaczenia.